Coś mamy. Nie będzie to pewnie olbrzym. Najgorszy chyba też nie będzie. Zaraz zobaczymy. Nie, malutki. Tak czy nie? Nie. Taki tam sobie. No ale podbieraka użyjemy. O, chodź tu. O. Taki okonek do wody. No witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, w następnej przygodzie, tym razem znowu spinning. Postanowiłem przyjechać sobie trochę ze szczupakiem, za okoniem, zobaczyć, co się dzieje. Szczupak od rana nic, yy, okonków kilka małych udało mi się wydłubać. Postanowiłem nagrać z tej wyprawy taki krótki film. W zasadzie to będzie taki trochę film o sprzęcie, yy, a mianowicie jakiego sprzętu używam, czy może sprzętu o jakich parametrach używam, jak przymierzam się do łowienia okoni na wodzie stojącej, na jeziorze takim jak tutaj to Ostrowite, na którym wiele razy już nagrywałem, więc znacie tą wodę. I to jest jakby trochę odpowiedź na wasze komentarze i pytania, które się pojawiają pod tymi filmami spinningowymi, no bo często gdzieś tam pytacie właśnie, jaka wędka, jaki kołowrotek. Tu nie chodzi o to, że ja będę podawał konkretne firmy, bardziej chciałbym się skupić na parametrach wędki, na parametrach kołowrotka, na parametrach linki i omówić w skrócie tym sprzętem, w jaki sposób wędkuję. Także o tym za chwilę, a jeszcze chwilkę sobie połówmy, zobaczymy, czy, czy coś jeszcze uda się tutaj wydłubać. O, tu coś pogoniło. Cały czas gonią. O, o uderzenie. I oczywiście nie ma ogonka. Dobra, słuchajcie, zanim zaczniemy o tym sprzęcie opowiadać, no bo wiadomo, że sprzęt dobieramy też pod łowisko, na którym łowimy, więc ja tutaj pokrótce postaram się wam pokazać, przypomnieć w zasadzie, jak to łowisko wygląda. Odpalimy sobie silnik, głównie tu jeżeli chodzi o głębokości. Nie martwcie się, to nie będzie długo trwało.
Krótko parę miejsc Wam tylko pokażę i przepłyniemy sobie na drugą stronę. Dzisiaj strasznie wieje, dlatego nie będę tego opowiadał na wodzie, tylko w takim y, zakątku spokoju, mam nadzieję. Generalnie to jest niewielka woda, <clears throat> ale jakby sama powierzchnia nie ma tutaj znaczenia, jeżeli chodzi o sprzęt. Znaczenie mają głębokości. I ja tutaj łowię w miejscach, tak jak widzicie, mam akurat deepera odpalonego. No, mamy tutaj, widzicie, metr trzy, metr dwa. Jest tutaj sporo miejsc, właśnie takich bardzo dużych wypłyceń, około metra do metra, metr z kawałkiem. Jakby już no, płycej jak metr, rzadko łowię, ale tam około tego metra do półtorej. O, zobaczcie, jaka dziura. Co ja zobaczę tylko sobie jeszcze, jaką mam ustawioną wiązkę. dwadzieścia stopni, dobra. To będzie taka w miarę dokładna i, i w miarę szeroka. No, tak jak widzicie tutaj, o, zobaczcie, jesteśmy zaraz przy trzcinach. To jest też fajne miejsce, no zero przecinek osiem metra, metr, tam przy trzcinkach będzie pewnie gdzieś zero przecinek siedem, zero przecinek sześć. Yy, więc tutaj no łowi się bardzo delikatnie. Będziemy się tutaj od brzegu od, oddalać. No to mamy, zobaczcie, no jeszcze kawałek do tych trzcin mamy, a cały czas metrowa woda schodzi teraz. Nie ma tutaj żadnego gwałtownego zejścia. Metr dwa, metr trzy. No dosyć szybko płyniemy, to tak zejście się rysuje, może i dosyć, dosyć gwałtownie, ale ono nie jest gwałtowne. Widzicie? Dobra, spróbujemy teraz popłynąć na drugą stronę. Mniej więcej Wam pokażę, jak tutaj jest najgłębiej, bo jeziorko sobie, zobaczcie, po prostu na drugą stronę przepłyniemy. O, coś tam rysuje. Oczywiście tutaj nie będziemy płynęli przez najgłębsze miejsce tej wody. Najgłębiej jest tam, bliżej plaży, ale tam się łowi w zasadzie już w grudniu. trzy osiem, trzy osiem, cztery. Tyle tylko, że jakby też trzeba dodać, że na tej głębokości tutaj, bo to jest sam środek wody w tym momencie. Zobaczcie, tam mamy do jednego brzegu, już się zbliżamy do drugiego. W zasadzie na tych głębokościach też bardzo rzadko łowię. Raczej, raczej skupiam się na tych głębokościach właśnie tam y, powyżej metra do około dwóch i pół, trzech metrów. To takie uważam są najatrakcyjniejsze miejsca tam.
Jeżeli chodzi o górki, tutaj nie ma żadnych górek. No widzieliście jakieś tam ewentualnie poryte doły, więc przy tych dołkach tworzą się takie malutkie górki, to raczej no, są twory zrobione przez karpie. Ale na wodzie właśnie, gdzie nie ma żadnych górek podwodnych, to takie miejsca właśnie jakieś nawet bardzo niewielkie dołki, czy bardzo niewielkie wzniesienia już są atrakcyjne, jeżeli chodzi o okonie. I tutaj też jest taka ciekawa sprawa, bo <clears throat> no, o ile nie ma tutaj dołków, ale są takie gwałtowne, nazwijmy to, zejścia. Może ja wam to tak pokażę, że dopływamy do brzegu i w momencie jak będziemy do tego brzegu dopływać, no zobaczcie, tutaj ta strona jeziora jest właśnie charakterystyczna pod tym względem, że tutaj hamujemy, tu widzicie też no, to twarde dno, aż podwójne dno rysuje. Jak takie ma, taki macie zapis takiego podwójnego jakby dna, to jest podwójne odbicie sygnału, to oznacza, że jest tutaj twardo po prostu. Ta strona jeziora jest właśnie taka, że tutaj bardzo szybko, bardzo gwałtownie spada na te trzy i pół metra, czyli mamy taki ostry zjazd, a natomiast tamta strona jeziora, skąd płyniemy, tam jest taka płań i tam na te trzy i pół do czterech metrów schodzi bardzo łagodnie. I tak w zasadzie wygląda woda, tak bardzo pokrótce, no nie będę tutaj was woził teraz w każde miejsce i każdy punkt pokazywał, bo to nie o to tutaj chodzi. Tak, chciałem po prostu przekrojowo wam pokazać, jak wyglądają głębokości. Żadnych szczególnych urozmaiceń tutaj nie ma. Tam jeszcze na drugiej stronie też jest, jak kończy się właśnie ta płań i tam wychodzi sobie trochę na wodę głębszą, tam też jest coś na zasadzie tak jak tutaj, że przy brzegu jest taki dosyć gwałtowny spadek. Ale to też nie jest nie wiadomo jaki spad na dziesięć metrów. No. Więc teraz wam opowiem. Mam tutaj przygotowaną wędkę na okonie, którą zawsze tutaj wędkuję. Jak już znamy charakter wody mniej więcej, zresztą to też wiecie z poprzednich filmów, no to teraz trochę o parametrach miecza. No i dobra, więc lecąc z odpowiedzią na pytania, które się pojawiały pod filmami właśnie z wypraw spinningowych na okonie i szczupaki, o moim sprzęcie na okonie. Jak już no, poznaliśmy trochę charakterystykę łowiska, czy przypomnieliśmy ją sobie, to jeszcze Wam powiem, czy przypomnę też, na co łowię. Głównie są to przynęty gumowe. W pudełku mam praktycznie same gumy i dosłownie kilka obrotówek. Ja najbardziej lubię łowić na gumy, dlatego tych gum mam e, najwięcej. Obrotówki tak średnio za nimi przepadam, więc mam ich najmniej, ale w razie czego też e, no, chcę mieć kilka chociaż ich w pudełku, żeby móc je użyć, jak jakaś mi tam wpadnie koncepcja, że Może na obrotówki. Z racji głębokości, które tutaj są, a nie są one jakieś nie wiadomo jakie, to nie jest jak, jakieś nie wiadomo jakie głębokie jezioro, więc w zasadzie to, o czym dzisiaj opowiadam, będzie dotyczyło sprzętu, który to będzie taka propozycja sprzętu, który możecie sobie gdzieś tam skompletować właśnie na jezioro o podobnej charakterystyce, jeżeli chodzi o głębokości. Ja używam, ja generalnie lubię maksymalnie jak się da zestawy odchudzać. Może to jest błąd, ale mam jakąś taką manierę, że, że w ten sposób zwykle sprzęty dobieram. Ja tutaj używam kija. No, zacznijmy od tego, że łowię na łódce, więc nie potrzebuję nie wiadomo jakiej długości, nie potrzebuję nie wiadomo jak daleko rzucać przynętami. Oczywiście dobrze, żeby one dosyć daleko leciały, ale nie musi to być nie wiadomo jaka odległość, bo no, ja jeżeli będę chciał, to sobie po prostu łódką tam podpłynę w miejsce, gdzie nie mogę ewentualnie dorzucić. A też no, nie lubię na łódce, jak mam długi kij i gdzieś tam muszę nim nie wiadomo jak manewrować. Lubię, jak mam taką możliwość też, żeby kij był jak najkrótszy. Więc długość takiego kija to sto dziewięćdziesiąt centymetrów. Myślę, że na łódkę jest to długość optymalna. Jeżeli będziecie szukali sobie wędki pod okonia, czy nawet pod, pod szczupaka ze środka pływającego, to myślę, że te metr dziewięćdziesiąt dwa, no dwa z kawałkiem to jest takie optimum. I teraz jeżeli chodzi o ciężar wyrzutowy, no ja te przynęty, które Wam pokazałem, uzbrajam w główki jigowe <clears throat> w zasadzie od jednego grama do maksymalnie pięciu gram. Dlatego kij mam w zasadzie dobrany na tej górnej granicy, czyli jest to wędka o wyrzucie od jednego do siedmiu gram. Oznacza to po prostu, że ta wędka najlepiej będzie, optymalnie będzie pracować, optymalnie będzie wyrzucać, najlepiej będzie wyrzucać przynęty i najlepiej się tą wędką będzie łowić przynętami o ciężarze od, jed-, od jednego do siedmiu gram. Tyle, tyle tylko, że trzeba pamiętać, że do główki jigowej zawsze trzeba jeszcze dodać ciężar y, gumy. No ja nie łowię też na nie wiadomo jak wielkie przynęty, raczej są to małe gumy, więc ta pięciogramowa główka plus ciężar gumy, no to gdzieś tak myślę, nie ważyłem oczywiście tego, ale gdzieś tak myślę, że osiąga siedem, może czasami osiem, yy, albo ciutek więcej gram, no ale tak czy inaczej ten kij no jakby pozwala mi te przynęty obsłużyć. Yy, nawet jeżeli jest to troszeczkę ponad siedem gram, to ten kij też dobrze sobie radzi. Od jeden do siedmiu, no jeden ta dolna granica, no bo tak jak mówię, yy, no tutaj na tych bardzo płytkich miejscach, które Wam właśnie wcześniej pokazywałem, yy, no to gumy obciążam jeden, półtora grama, w maksie dwa gramy, więc no muszę mieć możliwość wyrzucenia tej przynęty dosyć swobodnie, no i później jej prowadzenia, czucia po prostu podczas pracy. Więc od jednego do siedmiu yy, używałem wcześniej wędki do dziesięciu gram i ona też się świetnie sprawdzała, więc jeżeli będziecie sobie na taką wodę dobierać kijek, to jeżeli wolicie ciutek mocniejszy yy, lub z troszeczkę większym zapasem, jeżeli chodzi o gramaturę, no to do dziesięciu gram jak najbardziej, jeden dziesięć czy dwa dziesięć, bo tak z reguły są te kije robione, lub taki jeden siedem, to myślę na taką wodę to jest, to jest kij optymalny. I to tyle w zasadzie, jeżeli chodzi o parametry kija. No teraz te wędki już są tak produkowane, że nawet za niewielkie pieniądze każda wędka posiada przelotki, które są w stanie <clears throat> pracować z plecionką. To już nie te czasy co kiedyś. Jeżeli chodzi o design, no to co kto lubi. Kołowrotek, no całość musi być do zestawu dobrana tak, żeby to nie było jakoś za ciężkie, żeby nie męczyło ręki, żeby ta praca lekką przynętą można było sobie z nadgarstka elegancko gumę prowadzić, więc kołowrotek. No tutaj ja akurat znowu też mam taką manię, że ja nie lubię za małych kołowrotków. Sporo wędkarzy pod tego typu łowienie, pod takie delikatne łowienie podpina sobie kołowrotki. No umówmy się, tak ogólnie rzecz biorąc, bo to różni producenci różnie podają, tysiączki. Ja akurat zakładam do tej wędki kołowrotek w rozmiarze dwa i pół tysiąca. Tyle, że ten model, który mam, on to jest Savage Gear S G osiem, on jest stosunkowo lekki, więc jakby z tą wędką bardzo fajnie mi po prostu współpracuje, nie męczy ręki, fajnie się łowi. Ale jak będziecie szukać dla siebie sprzętu, no to tak właśnie kołowrotek od tysiąca do dwóch i pół tysięcy. Większych już nie polecam, a mniejszych chyba już nie ma. No jeszcze są podlodowe, no ale to już inna bajka. Plecionka. Ja nawijam plecionkę. Tutaj też lubię właśnie ten zestaw odchudzać maksymalnie jak się da, dlatego mam plecionkę zero zero sześć. No wiadomo, że ta, ten przekrój plecionki to jest taki no, trochę kontrowersyjny, bo no, plecionka nie ma czegoś takiego jak równego przekroju, bo ona troszeczkę inaczej powinna być opisywana. No, japońskie plecionki z reguły są trochę inaczej opisywane. No ale tak, no żebyśmy mieli punkt odniesienia, no to takie zero zero sześć, zero zero osiem uważam w maksie. To jest plecionka taka, którą no, przy takim zestawie będziecie w stanie właśnie fajnie rzucać przynętami, dobrze je prowadzić. A też te plecionki już teraz nawet bardzo cienkie są na tyle wytrzymałe, że z powodzeniem nawet szczupaka na, na to wyholujecie, jeżeli się zdarzy.
No i teraz mówi się, że okoń jest wzrokowcem. Różne sposoby były już stosowane, żeby, żeby no jakby uwiarygodnić tą przynętę przed okoniem. I taką rzeczą, którą ostatnio się robi, i to jest chyba najpopularniejsze rozwiązanie, to jest dowiązywanie fluorokarbonu do plecionki. Więc ja tutaj nawet pewnie na kamerze nie będzie to widać, ale tu w tym, w tym miejscu mam węzeł. Gdzieś robię przypon z tego fluorokarbonu na no, maksymalnie na długość mojej wędki, czyli te właśnie niecałe dwa metry. Jak wiązać, jak łączyć fluorokarbon z plecionką. Film już nie tak dawno u mnie na kanale się pojawił, więc tutaj gdzieś wyskoczy Wam karta, możecie sobie kliknąć i zobaczyć. Nie będę dzisiaj już tego pokazywał. Jeżeli chodzi o fluorokarbon, mam tutaj różne fluorokarbony na różne okazje. No zero dwadzieścia trzy to jest akurat fluorokarbon trochę grubszy. Ja, jeżeli chodzi o łowienie okoni, stosuję zero szesnaście. Jest to fluorokarbon, ten akurat, który jest opisany do jeden przecinek dziewięć kilograma, więc oby tylko takie okonie brały. No jest cieniutki, podobno w wodzie niewidoczny, no i podobno sprawia to, że okoń tej linki po prostu nie widzi i ma to niby zwiększyć ilość brań, chociaż wędkarze różnie uważają. No ja jakoś tak sobie też wbiłem do głowy, że chyba lepiej ten fluorokarbon stosować i też go po prostu do swojej plecionki dowiązuję. Zresztą to samo robię przy pstrągach i to samo robię przy okoniach. Fluorokarbon w żaden sposób nie zabezpieczy Was przed zębami szczupaka. Ten mit już chyba dawno został obalony. Kiedyś niektórzy wędkarze uważali, że bardzo gruby fluorokarbon jest w stanie no jakby przeciwdziałać przegryzieniu linki czy tego fluorokarbonu przez szczupaka, ale to nie jest prawda. Nawet najgrubszy szczupak jest w stanie przegryźć, chociaż no z tymi bardzo grubymi ma trochę większy problem, ale finalnie jak będzie chciał, powiedzmy, to go przegryzie. Więc no, niektórzy wędkarze w łowiskach, gdzie łowią okonia, a gdzie występują szczupaki, dowiązują y, bardzo cienką y, stalkę, czy też wolfram. Tyle tylko, że jakby dowiązanie stalki czy tego wolframu no będzie się trochę kłóciło z tą ideą, którą ja tutaj stosuję, jeżeli chodzi o fluorokarbon, czyli spowodowanie, żeby ta linka była niewidoczna, no bo ten, ta stalka czy ten, czy ten wolfram będzie tutaj widoczny, więc no troszeczkę tak, no może też kontrowersyjnie, tak niektórzy przynajmniej wędkarze uważają, przy łowieniu okoni z premedytacją żadnej stalki nie stosuję, nawet jeżeli w łowisku są szczupaki. Czasami zdarza się, że ten szczupak weźmie tak, że jesteśmy w stanie go wyholować. Zresztą nieraz pewnie na filmie widzieliście, że miałem i obcinki, ale też czasami właśnie na ten zestaw udało się tego szczupaka wyjąć. A akurat ta wędka doskonale sobie radzi również z większymi rybami.
No tak czy inaczej ja decyduję się na to, żeby tego fluorokarbonu, żeby tego przyponu wolframowego czy tam stalowego nie zakładać. Ale jeżeli no, macie jakieś wątpliwości natury etycznej, no bo jednak no, wysokie prawdopodobieństwo tego, że szczupak y, odgryzie nam wszystko i, i, i to wszystko, ten hak zostanie mu gdzieś tam w pysku, no jest spore. Chociaż z drugiej strony mówi się, że haki, które w, zostają w pyskach szczupaków, organizmy szczupaków sobie z nimi doskonale radzą, po jakimś czasie po prostu gubią te haki. <clears throat> Zresztą nieraz było tak, że no może ja takiej sytuacji nie miałem, ale koledzy mieli, że szczupak żerował i brał im nawet wtedy, kiedy w pysku miał inną gumę, bo też takie przypadki znam, więc jakby no chyba sobie radzi, nie jest z tym tak najgorzej. No ale jeżeli macie jakieś wątpliwości natury etycznej, czy też po prostu no boicie się i jednak nie chcecie tego szczupaka stracić, to możecie ten przypon stalowy czy też wolframowy dowiązać, chociaż moim zdaniem będzie się to jakby równało zmniejszeniu ilości brań okonia. Jednak przynęta prezentowana na bardzo cieniutkim i bardziej elastycznym fluorokarbonie będzie atrakcyjniejsza moim zdaniem i będzie naturalnie się zachowywała niż na jakiejś sztywnej stalce czy też wolframie. I to w zasadzie tyle, słuchajcie. To, to jest, to w zasadzie no, jest omówienie tego, na co ja łowię. Mam gdzieś tam w domu jeszcze jakieś kije o innych gramaturach, o innych długościach, które też z powodzeniem można wykorzystać przy łowieniu okoni. Jeżeli chcielibyście, żebym ten temat gdzieś tam dalej kontynuował, to jak najbardziej. A tymczasem no, myślę, że dosyć wyczerpująco odpowiedziałem na wasze pytania w komentarzach co do mojego sprzętu. Ten sprzęt, już nie będę tutaj mówił dokładnie, co to jest, bo już mówiłem to wielokrotnie, ale jeżeli ktoś jeszcze chci- chciałby się raz dowiedzieć, to wrzucę w opis dokładne parametry wędziska, kołowrotka, plecionki. Powiem wam szczerze, że nie wiem, czy wrzucę, bo nie pamiętam, jaka to była firma, albo i pamiętam, chyba pamiętam, no to chyba też wrzucę. No jak będzie, to znaczy, że pamiętałem, a jak nie ma, to znaczy, że nie pamiętałem. A tymczasem lecimy jeszcze na wodę, słuchajcie, spróbujemy coś na ten zestaw właśnie połowić. No zobaczcie, trochę się uspokoiło, więc jest szansa. Popłyniemy sobie tam, popłyniemy sobie tam i tam i będziemy kończyć. No niestety dzisiaj jest taki dzień, że troszeczkę nam uprzykrza wędkowanie, bo teraz to się naprawdę uspokoiło, ale w ciągu dnia tutaj był taki wiatr, że łódką to kręciło mi na wszystkie strony, więc założenia filmowe na dzień dzisiejszy miałem zupełnie inne. Trochę inne materiały miały powstać. Ten materiał miał powstać, ale troszeczkę inaczej. No ale niestety warunki pogodowe i troszeczkę słaba jednak aktywność ryb spowodowała, że No, jest jak jest, ale no to jest wędkarstwo, więc pewnych rzeczy nie przewidzimy. Tak czy inaczej, zostańcie jeszcze chwilę ze mną, popływamy, zobaczymy, może jeszcze uda się coś yy, nagrać. Chociaż z tym nagrywaniem może być tak, że nie będę nagrywał momentu brania, tylko już same hole, bo niestety przez cały dzień wyłochałem wszystkie baterie i została mi jakaś końcówka, więc jakoś z tym będę musiał sobie radzić. Jak widzicie, techniczne przeciwności losu, to zresztą zawsze była zmora chyba, to potwierdzą chyba wszyscy youtuberzy wędkarscy. Ograniczenia sprzętowe ty, tego sprzętu, na który się nagrywa, no jest jedną z większych zmór przy nagrywaniu filmów. Oprócz oczywiście pogody, no i ryb, które czasami nie chcą współpracować. Dobra, no to lecimy pierwsze miejsce. Tam za bardzo nie mogłem wpłynąć, bo ktoś łowi. E, oczywiście tym kijem też łowię e, przynętami uzbrojonymi w czeburaszkę. Tak jak tutaj widzicie, trzy gramy. Cyk. I naprawdę świetnie taką wędeczką o tych parametrach. Taka trzygramowa główka plus guma. Naprawdę bardzo fajnie się tą przynętę kontroluje, rzuca. Też taki kij ma na tyle mocy, akurat ten, który ja używam, że <clears throat> tak jak mówiłem, no spokojnie bardzo dużego okonia nawet jesteśmy w stanie wyholować. Czy nawet szczupaka, jeżeli by się zdarzyło. No z dużym szczupakiem wiadomo, że będzie trochę zabawa, ale jest to do zrobienia. O, coś innego. Tego jeszcze nie dopowiedziałem, że właśnie bardzo fajnie taką wędeczką i tak radzę Wam szukać ewentualnie kija, który będzie taki dosyć szybki, żebyśmy mogli łowić i z opadu, bo wiadomo, że okonie bardzo często łowimy z opadu, a jednocześnie takim kijem będziemy mogli łowić sobie z równego prowadzenia. Może założymy sobie na chwilę <clears throat> właśnie jakąś, jakąś gumę, to Wam pokażę. Chociaż to nie jest za bardzo film o technikach, ale to się wszystko ze sobą łączy. Tutaj mamy, to jest główka chyba trzy, trzy gramy, tak też. O, więc spokojnie mogę sobie spadł łowić z klasycznego opadu. Bardzo fajnie na takim kiju czuć brania. A mogę też po prostu ściągnąć sobie równomiernie z jakimiś tam Ruchami szczytówki, jeżeli chcemy tą pracę jakoś uatrakcyjnić. No i też co ważne, ta wędka, założymy dla przykładu, pokazuję i omawia, obsłuży mi wcześniej wspominane obrotówki. Tak jak mówię, ja za bardzo, o, ja za bardzo nie lubię obrotówkami łowić, ale czasami może się zdarzyć tak, że jest potrzeba. Tutaj też yy, oczywiście mały woblerek założymy do tego kija. Tak naprawdę wszystko no, zależy od, od tego, na jakie przynęty chcemy łowić. Jak ciężkie, że tak powiem. O i taką obrotóweczkę tak naprawdę też bardzo fajnie, takim delikatnym kijem możemy sobie prowadzić. Czy ja bym założył jakiś mały woblerek, też jak najbardziej. Oczywiście prawda stara jak świat, taki banał, <clears throat> powtarzany zawsze przy jakimkolwiek doradzaniu komuś, jeżeli chodzi o wędzisko, że musicie te wszystkie parametry oczywiście jak najbardziej, ale kij musi po prostu leżeć Wam w ręce. Tak jak mówię, to jest banał, ale to jest gwarant po prostu przyjemnego łowienia, a o przyjemność w tym wszystkim chodzi. Więc my się teraz zabieramy za tą przyjemność, no i spróbujemy do wieczora jeszcze coś połowić. No jest okonek z płytkiej wody. Nie będzie za duży. Tam z trzciny uderzył. Uuu. No dzisiaj same gluty. Ale co zrobić? Może... O. Taki. Może wieczorem się uaktywnią. O, będzie grubo. Szczupak. No właśnie. I to ładny szczupak. No to jest właśnie to, o czym wam mówiłem. Czasami zdarzają się niestety obcinki. Wydaje mi się, no w ogóle go nawet, yy, jeszcze zanim włączyłem kamerę, go chwilę miałem, nawet go na tym kiju za bardzo ruszyć nie mogłem, więc podejrzewam, że musiał być naprawdę ładny. I w momencie, kiedy się odwrócił albo wykonał jakiś ruch pewnie, no to przeciął. Także przykro mi bardzo, Paweł. Nie stosujemy wolframów, to tak mamy. Ale tak jak mówiłem, ja mam jakieś przekonanie, że wolfram stalka straszy okonie. Niestety. Siedzi. Mały. U, glut. Straszliwy. Mm. Okej.
O, będzie lepszy. Pięknie uderzył. Tak mi się przynajmniej wydaje, że będzie lepszy. W pierwszej chwili tak dosyć ładnie tutaj, kurczę, nam. No, będzie, będzie. O, ładny. Ładny okoń. Piękny okoń, słuchajcie. Ale piękny jest. Piękny okoń, tak jak mówiłem, że wieczorem być może się ruszą. No i faktycznie coś tam się udało. I do wody. W tradycyjny sposób. I tyle w temacie. Dzień się skończył. Czas również kończyć łowienie i czas również kończyć ten film. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zostawcie je oczywiście w komentarzu. W komentarzach czekam też na Wasze propozycje kolejnych filmów, a my widzimy się, mam nadzieję, już niedługo. Dziękuję bardzo za oglądanie. Pamiętajcie oczywiście o łapce w górę, w górze, w górę, w górę ręce i subskrypcji. Pozdrawiam i do zobaczenia.